Ech, no cóż, jak widać w momencie, kiedy trochę mamy odbicie na rynku, coś tam zaczyna się dziać, no to nasi inwestorzy, ludzie, którzy sprzedają kursiki, też się bardzo mocno uaktywniają. Moim jednym z ulubieńców jest niejaki Arkadiusz Kisman. No to jest też jeden z takich właśnie mocnych edukatorów, który właśnie jest dosyć aktywny w momentach, kiedy jest hossa, kiedy jest bessa, zazwyczaj ta jego aktywność słabnie. I oczywiście ma to jakiś sens, ponieważ na bessie no to ciężko jest znaleźć chętnych przede wszystkim na takie kursy. Ale zobaczmy sobie, co oferuje nam osoba, która wcześniej jakby no, proponowała oferty edukacji w kwestiach kryptowalut. Teraz mamy, proszę bardzo, teraz mamy już ewaluację, tam taką ewolucję. Arkadiusz Kisman przeszedł z kryptowalut, przeszedł na A I. Jak skorzystać na szaleństwie A I, inwestując nawet niewielki kapitał? Tego typu rewolucje technologiczne kreowały nowych milionerów w zaledwie kilka lat. Znasz boom na dotcomach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku? Dla przykładu akcje Cisco Systems urosły z jeden przecinek osiem dolara do osiemdziesięciu dwóch dolarów. To ponad cztery tysiące pięćset wzrostu. Bajka. Wartość projektów A G zaczyna eksplodować. Projektów, do których kapitał płynie, liczony jest w dziesiątkach milionów. A to dopiero początek. Przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, a nawet dwa tysiące dwudziesty piąty będzie prawdziwe Eldorado dla niewielkich inwestorów. To najbardziej lukratywna rewolucja technologiczna, jaką widziałem. To tak, jakbyś zainwestował w Apple'a lub Facebook, gdy powstawały. Jak skorzystać na szaleństwie A I? Zobacz to! No, słuchajcie, przede wszystkim jakby tutaj już jest takie przedstawienie tezy, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym czwartym, a nawet dwudziesty piąty to będzie Eldorado. No widać, że kolega ma tutaj kryształową kulę. No w porządku, ja jej nie mam, więc myślę, że dlatego nie sprzedaję żadnych kursów, bo po prostu nie mam takiej kryształowej kuli. Moja wiedza jest ograniczona. Wiem, że nic nie wiem, wiem, że gówno wiem. Natomiast tutaj nasz kumpel Arkadiusz widać, że wie więcej od innych. No w porządku, nie mam nic z tym problemu. Wejdźmy sobie w ogóle na tą stronę CryptoTrener A I. Co tutaj w ogóle mamy? Zobacz, jak pomnożyć kapitał pięć, dziesięć razy w dwanaście miesięcy, inwestując w projekty wdrażające sztuczną inteligencję. Okej, mm, tak, pokaż mi, jak inwestować. Dobra, pokaż mi, gościu. A zobaczymy, co tutaj ma nam do zaoferowania Arkadiusz Kisman.
Jak zarabiać na krocie na giełdzie, inwestując, ok. Czyli prawdopodobnie mamy tutaj do czynienia po prostu z płatnym kursem. O, proszę bardzo. Za dziewięć minut jest coś tam, coś tam. E, dobra, widać, że po prostu Arkadiusz jest coraz bardziej aktywny ostatnie czasy. Bardzo aktywny. Jego kanał na YouTubie no, no nie robił jakichś wielkich zasięgów. Wejdźmy sobie zresztą na YouTube'a i wpiszmy sobie Arka... Kurde. Czekajcie. Arkadiusz Kisman. Dobrze. O, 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 grubo. O, sto, sto subskrypcji. Co to jest stablecoin? No, takie, takie filmiki jeszcze są w spoko, bo są jakieś edukacyjne, coś tam do czegoś mogą pomóc, ale pamiętajmy, że tak naprawdę mm, dla tych ludzi, którzy sprzedają takie kursy, to głównie jest takie narzędzie do tego, aby tylko nabijać sobie jakieś wyświetlenia, na, nazbierać społeczność i później im sprzedawać jakieś kursy, jakieś produkty e, i tak dalej, i tak dalej. To tak funkcjonuje. Ogólnie zamysł kanału pana Kismana był interesujący. Co to jest K I C? No fajnie, dla kogoś, kto jest młodym edukatorem, jest to jak najbardziej ok. Natomiast no, no niestety, ale, ale zawsze finalnie wśród takich ludzi jest jakiś biznes, tak? Czyli komuś coś sprzedać, nie wiem, może nie tyle, że kurs, ale na końcu, nawet jeżeli ktoś nie sprzedaje kursów i się wypina, nie, kursy są złe, to on i tak istnieje prawdopodobieństwo, że na przykład nawiąże jakiś, no, jakiś kontakt z jakimiś projektami i ta społeczność będzie po prostu karmiona różny, różnego typu projekcikami, projektami, co zwiększy oczywiście prawdopodobieństwo zakupu takich tokenów na przykład przez jakiś inny projekt. Bo to, że na przykład ktoś wam powie, że on nie sprzedaje kursów, to jest jeszcze nic. To, że on powie, że nie ma grup telegramowych, to też jeszcze jest nic. Ale też jest ta, czasami tak z tyłu gdzieś tam taka sytuacja, że zauważcie na niektórych dużych też kanałach na polskim YouTubie, że tutaj są jakieś bardzo mocne aktywności, kontrowersyjne treści, często też polityka, a finalnie na przykład jest sporo na końcu gdzieś tam, nie, nie promowanie, bo promowanie to za dużo powiedziane, ale jakby przedstawienie jakiegoś projektu, że ale ja tutaj wam nie proponuję inwestycji w ten projekt, ja wam tylko go przedstawiam i tak dalej. Nie ukrywam, że to też jest jakby płatne i tak dalej, i tak dalej. No tak, no ale tym samym oczywiście taki influencer zwiększa prawdopodobieństwo tego, że ktoś te tokeny zakupi. I wiadomo, później się wychodzi z założenia, że no wolny rynek, no przecież to ty decydujesz, co robisz na rynku i tak dalej, i tak dalej, ale nie ufaj i nie inwestuj w shitcoiny, taka moja rada, nie? No, jak widać, pan Kisman tutaj, ta aktywność była głównie na, no na hossie, tak? Później nie było tej aktywności. No i cóż, no i cóż, takich kanałów jest bardzo dużo.
Ja gdzieś tam widziałem w ogóle cennik tego pana Kismana. No była, było chyba w ogóle tam jakieś trzy miał te, mm, trzy, trzy jakieś, kurde, subskrypcje. Pierwsza to była chyba za pięćset złotych, pięćset osiemdziesiąt złotych w ogóle, że mm, jakby, no, że macie w ogóle jedną poradę, jednego Zooma z nim i on wam tam doradzi coś. No i jeszcze była druga, to taka, że tam już bardziej jakieś doradztwo było, nie? Takie pierdoły. O, proszę bardzo, kolejne webinary, kolejne, kolejne pierdoły, takie... Tego jest bardzo dużo, nie? O, teraz coraz więcej znowu to wychodzi. O, zobacz, zostań mistrzem tradingu.
Klub sportowy Zdrój Jedlina Zdrój, który obecnie.
Ja pierdolę. I ludzie to łykają. No cóż, o. T-Lens Brokers, ucz się trafiać okazje inwestycyjne. <laughs> Okej. Mm. Co wam mam powiedzieć? Tego jest coraz więcej. Eee, w momencie, kiedy ta hossa będzie rosła, coraz będzie, nie wiem, większe ceny krypto, no to trzeba się z tym liczyć, że będzie coraz więcej takich, takich ludzi, którzy chętnie sprzedadzą swoje usługi. Ja oczywiście nie jestem... O, ta pani to jest moja ulubienica, ja ją uwielbiam. Agnieszka Jagodzińska. A, to jest w ogóle... <laughs> Jakieś chyba nagrywałem nawet o niej. No widzicie, tutaj komputerek, tutaj biureczko, tutaj profesjonalizm, tu łach, osiemset czterdzieści euro w sześć minut, około cztery koła. I ktoś to czyta, naprawdę on myśli, że tak wygląda trading, nie? Że tutaj można zarabiać łatwe pieniądze. Po co idziesz do roboty? Po co iść do pracy? No jak możesz kupić mój webinar? Kupisz mój webinar i... i o, patrz! Często chwalę się faktami moich kursantów. Ja pierdolę. Jaka kasa zajebista. Słuchajcie, każdy dobrze wie, że na rynku e, naprawdę <laughs> najwięcej zarabiają ci, którzy sprzedają kursy. Dlatego zresztą to robią. I, i mówienie tam o tym, że e, nie wiem, mówienie o tym, że można kogoś wyedukować inwestu-, inwestycji i tak dalej poprzez kursy, to jest głupota, to jest fałsz. Bo jedyne, co się możesz wyedukować, to tak jakby powiedzieć w sumie, że możemy cię nauczyć programowania. Nauczymy cię programowania w pół roku. Wchodzisz w to, wchodzę w to. Okej, kup nasz bootcamp dwadzieścia koła, nie? Ludzie to kupują i później oni na przykład, dobra, potrafią stworzyć stronę internetową jakąś tam w WordPressie albo nawet w H T M L-u, ale oni, oni chcą być dalej prowadzeni za rączkę. Oni dal-, oni nie są samodzielni. I dochodzą do tego, do pewnego momentu tej ściany i I co dalej, nie? dziewięćdziesiąt, ponad dziewięć procent takich ludzi właśnie to są tacy ludzie, którzy później chcą dalej być prowadzeni za rączkę, wchodzą dalej w ten świat tutoriali i tak dalej, i tak dalej. Zamiast po prostu myśleć samodzielnie. A osoba, która samodzielnie działa od samego początku, samego początku, to, to po prostu no, zawsze, zawsze sobie jakoś tam na tym rynku poradzi, straci trochę pieniędzy oczywiście, ale nie da się inaczej. Jeżeli ktoś myśli, że to jest inna droga, że ktoś cię nauczy i tak dalej. Nie, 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 nie. Musisz dotknąć, stracić, zarobić. To jest prawdziwa edukacja. Tak samo, nie wiem, w programowaniu, w, w, nie wiem, w kładzeniu kafelek. Jak sam nie rozpierdolisz kafelek, jak sam nie położysz dobrze jednej łazienki, drugiej, trzeciej, to się nie nauczysz. I żaden kurs nic tu nie da. Może cię ewentualnie wprowadzić do tego świata, tak? Ale nie, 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 nie liczcie na to, że to coś w ogóle w waszym życiu zmieni, tak? Tak jak tu właśnie przedstawiane jest w tych kursach, że te kursy zmienią wasze życie, że staniecie się miliarderami. Chuja się staniecie, nie staniecie się milionerami. Jedyne, co się staniecie, to zostaniecie wprowadzeni do tego świata. A jeżeli wy nie umiecie sami się wprowadzić do tego świata, potrzebujecie kursów, to naprawdę nie wróżę wam przyszłości na rynku i w ogóle w czymkolwiek. Bo człowiek, jeżeli nie jest samodzielny, nie umie szukać informacji, w czasach, gdy szukanie tej informacji jest naprawdę dzisiaj proste, mamy G P T, które nam znajduje informacje, które tylko chcemy. Mamy Barda, tak? Mamy Google'a, kurwa. To nie. Kursy, to widzicie, no. Dobra, wysyp tych giełdowego, tych, tych, tych naciągaczy, może nie naciągaczy, może przesadziłem, tych ludzi, którzy sprzedają kursy, tak, no to jest teraz ogromny, będzie coraz większy i uważajcie, nie naciągajcie się na to, po prostu edukujcie się, szukajcie społeczności, z którą możecie się wymieniać informacjami i tyle. No, nara.